Cześć, witajcie. W tym roku jest bardzo dużo os. Jak widzicie, to są klecanki. Tam jeszcze gdzieś są. O, tam są. W tym roku jest bardzo dużo os, w tym klecanek. No i wszelkiej maści właściwie os. Pospolite u mnie, nie wiem, wchodzą do domu, wszędzie się cisną, latają koło mnie. Naprawdę będzie pogrom pszczół. Będzie pogrom pszczół teraz i na jesieni. Co słabsze rodziny będą padać, bo będą się wciskać osy. Będą wtedy bardziej odważne. Będą się wciskać do ula, wykradać pokarm, no i walczyć z pszczołami. Co do jeszcze klecanek, tutaj macie, próbowałem właśnie taką szopę prowizoryczną otworzyć i jedna na mnie wyjechała. Jakby tak częściowo mnie urządliła, coś mnie poszczypało przez chwilę, ale no przestało. Nie wiem, czy to był taki atak częściowo pozorowany. Jakby nie dotkniecie gniazda bardzo blisko i nie zrobicie żadnych wstrząsów, to raczej tak można podchodzić do klecanek. Nie są takie agresywne jak osy pospolite. Nie mógłbym się tak zbliżyć do gniazda os pospolitych. Tutaj klecanki są łagodniejsze, ale mają podobno bardziej bolący jad. Podobno najbardziej boli właśnie od klecanek ze wszystkich owadów w Europie. Nawet bardziej niż od szerszenia. Ale ciężko je sprowokować do użądlenia. Są pożyteczne, są drapieżnikami, zjadają gąsienice, które buszują na różnych roślinach, w tym na borówce. Także ja je zostawiam, ale trzeba pamiętać, trzeba uważać. Nie pierwszy, nie ostatni raz mam klecanki. Takiego gniazda jeszcze nie widziałem u siebie, więc ten rok naprawdę sprzyja osom. Zadbajcie o pszczoły, zwężcie wylotki, żeby mogły się obronić. Bo naprawdę w tym roku będzie ostro. Cześć!